Hej! Dzisiaj przyjrzymy się bardzo interesującemu tematowi, który ostatnio zyskał dużą popularność w internecie. Sprawdzimy coś naprawdę wyjątkowego. Stronę, która pozwala na odebranie valorant points całkowicie za darmo. Od razu wiedziałem, że muszę to sprawdzić i podzielić się tym z wami. Ale musicie wiedzieć, że moje priorytety to zawsze wasze bezpieczeństwo i legitność prezentowanej strony. Dlatego właśnie powstał ten film, abyś to nie musiał sprawdzać. Okej, więc zaczynamy. Na pierwszy rzut oka wygląda to dość kusząco, ale nie śpieszmy się z wydawaniem oceny. Przeanalizujmy, co mamy tutaj. Opis działania strony, opinie użytkowników i wszelkie inne informacje, które mogą pomóc nam zrozumieć, czy jest to legitne miejsce. Zobaczmy sobie statystyki strony. Jak widać, strona wysłała już wiele zestawów, ale warto się trochę pośpieszyć, ponieważ z tego co widzę, dosyć szybko schodzą. Okej, przejdźmy dalej. Poniżej znajdują się użytkownicy, którzy skorzystali ze strony. Jak widać, opinie o stronie są dosyć pozytywne. Spoko, przejdźmy dalej. A tutaj mamy podstawowe informacje na temat strony. I to już chyba cała strona. Dobrze, przejdźmy do tego, po co tu jesteśmy. Kliknijmy w Przejdź do zestawu. Kliknij poniżej, aby przejść do zgarniacza. Aha, czyli teraz zostaliśmy przekierowani do przycisku, który ma nas przenieść do formularza. Tylko jeszcze pokażę, że nie mam prawie w ogóle VP. Jak widać, nie mam w ogóle Valorant Points, więc przydałoby się uzupełnić zapasy. Ok, to klikamy. Jak widać, zostaliśmy przekierowani. Przekierowuje on nas do formularza, w którym będziemy wybierać nasz zestaw. Jak widzimy, jest sobie tutaj formularz. W tym polu musimy wpisać nasze ID w grze. To w sumie dosyć logiczne, muszą przecież wiedzieć, które konto korzysta ze strony. To ja je teraz wpiszę. No dobrze, wpisane. Ok, to klikamy kontynuuj. Teraz nam ładuje. Ok, tutaj mamy szczegóły, które podaliśmy. A teraz strona pyta nas, ile Valorant Points chcemy sobie odebrać za darmo. Wybiorę zestaw 1835 VP, ponieważ chcę kupić sobie skin Operator Łupieżca, który akurat jest na promocji, więc idealnie mi starczy. Do tego co słyszałem, przy największych zestawach jak 3650 i 5350 Valorant Points mogą wystąpić problemy z odebraniem. Nie muszą, ale jest to możliwe w godzinach szczytu. No to klikamy. A teraz nam ładuje. A teraz klikamy w czerwony przycisk Weryfikuj. Spoko, jak widać mamy do wyboru dwie weryfikacje. Pierwsza to szybka, druga to zwykła. W razie problemów warto spróbować zweryfikować się z telefonu. Myślę jednak, że nikt nie powinien mieć z nią problemu, ponieważ krok po kroku pokażę, jak ją przejść za darmo. To klikamy teraz w szybka weryfikacja.
Zweryfikuj się, aby otrzymać Valorant Points. Valorant Points zostaną wysłane automatycznie po pomyślnej weryfikacji. Spoko, czyli mamy wykonać dwa zadania z tych dostępnych. To ja po prostu wykonam zadanie, w którym musimy pobrać, a następnie uruchomić przeglądarkę Opera GX. Bardzo łatwe zadanie, to ja je teraz zrobię. Dodam jeszcze, że możesz wykonać inne zadanie w weryfikacji, wszystkie są naprawdę proste i szybkie. Nikt nie powinien mieć z nimi problemu. Postępuj po prostu krok po kroku według wskazówek strony. Gotowe. Zainstalowałem, a następnie uruchomiłem przeglądarkę. Ogólnie przyznam, że przeglądarka sama w sobie jest świetna i polecam z niej korzystać. Szczególnie gdy jesteś graczem. Dlaczego? Po pierwsze, są lepiej zorganizowane karty, więc łatwiej będziesz mógł korzystać z niej na co dzień. Jest większa ochrona prywatności niż w innych przeglądarkach. Twoje dane są bezpieczne, brak reklam, przeglądarka ma wbudowanego adblocka i jako wisienka na torcie wbudowany i darmowy VPN. Naprawdę polecam. Spoko. Ukończyłem zadanie. To przejdźmy teraz do następnego zadania, którym jest krótka weryfikacja poprzez telefon. Spoko, to po prostu wpisujemy nasz numer telefonu. Ok, wpisane. Teraz musimy poczekać na SMS-a zwrotnego. Spoko, SMS otrzymany, więc pozostaje mi już tylko przepisać kod i kliknąć w przycisk Weryfikuj. Teraz ładuję. Weryfikacja przeprowadzona pomyślnie. Ukończyłeś zadanie, możesz zamknąć to okno. Super, czyli zadanie wykonane. Wróćmy teraz do strony. Ok, odświeżmy stronę. Weryfikacja przeprowadzona pomyślnie. I jak widać poniżej mamy komunikat, że wszystko przebiegło pomyślnie i że do naszego konta został pomyślnie dodany zestaw 1835 Valorant Points. Mają zostać dodane do kilku godzin. No dobrze, ale czy w ogóle to otrzymaliśmy? Jaką niby mam pewność? Przejdźmy teraz do Valorant. O, otrzymaliśmy 1835 Valorant Points. Świetnie! Mam nadzieję, że strona będzie istnieć jak najdłużej. Spoko, VP zgarnięte, to czas teraz na zakup skina operator łupieżca. Ten skin wygląda naprawdę kozacko. Od dawna chciałem go mieć. To kupujemy. Okej, kupione. Ta strona to podstawa dla każdego początkującego gracza. Wiele wnosi do społeczności gry. Więc podsumowując, strona naprawdę warta uwagi. Co mogę jeszcze dodać? Korzystajcie, póki możecie. W przypiętym komentarzu czy w opisie filmu umieszczę link wraz z informacją, czy sposób działa dalej. Bo wiadomo, nic nie trwa wiecznie, więc wypadałoby dać znać, jeżeli coś się zmieni czy przestanie działać. Co mogę jeszcze dodać? To oczywiście mój test i na przykład za 3-4 lata ta strona może już działać w innej formie lub nie działać wcale.
Więc potraktujcie ten film jako w jakiś sposób informację niż jakiś obiektywny werdykt. Najlepiej samemu sprawdzić i przetestować. Jeżeli chcesz, abym sprawdził inną stronkę, to napisz w komentarzu lub na mój e-mail. Sprawdzę i nagram to. Jeżeli filmik Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić lajka i suba. To naprawdę pomaga i zwiększa zasięgi. To ja się teraz z Wami żegnam i życzę miłego dnia. Cześć!